Mogę zaczynać. Witam wszystkich Państwa serdecznie na otwarciu wystawy ponawałnicowej. Wydawać by się mogło, że występ, który Was przywitał, jest nieco niespójny z tematyką tej wystawy, ale to tylko pozory. My nawałnicę przetrwaliśmy, my żyjemy.
Dziękuję za przybycie na dzisiejszą wystawę. Została ona zorganizowana, jak tu pani Ania powiedziała, z okazji ósmej rocznicy nawałnicy, która nawiedziła teren naszej gminy 11 sierpnia 2017 roku. Jest to ósma, no, chwila po ósmej rocznicy tej nawałnicy. Dzisiejsza wystawa była już prezentowana w ośrodku gminnym w Rytlu. Od dzisiaj przez kolejne 2 tygodnie chcielibyśmy ją zaprezentować Państwu.
Dziękuję Państwu za przybycie. Zapraszamy do wysłuchania krótkiej prezentacji, która jest takim podsumowaniem klęski, którą leśnicy określili mianem klęski stulecia, ponieważ w stuletniej historii Lasów Państwowych nie mieliśmy do czynienia ze szkodami o tak wielkim rozmiarze i tak wielkimi konsekwencjami przyrodniczymi, gospodarczymi, ekonomicznymi i społecznymi. No i właśnie o tych skutkach przyrodniczych i gospodarczych na przykładzie Nadleśnictwa Rytel i klęski z 11 sierpnia 2017 roku chciałbym Państwu kilka słów powiedzieć.
Chciałabym historią być, w powietrzu hel unosić, nie bać się, bez żadnych zbędnych chwil, nie czując nic.
Nie pamiętam.
Tak jest.